Kochani, witamy Was w pierwszym tegorocznym odcinku naszych wywiadów A D R Zaborowiec, Archidiecezjalnego Domu Rekolekcyjnego. Dzisiaj jesteśmy w nowych okolicznościach przyrody nad jeziorem Brzeźnia, właśnie w okolicy Zaborówca. I chcielibyśmy powitać mojego gościa. Ja powitam w imieniu. Witam Cię serdecznie, Małgosiu.
Witam również.
Bardzo się cieszymy, że do nas przyjechałaś. Jesteś pierwszy raz. Wiem, że przebyłaś setki kilometrów, prawie sześćset kilometrów. Mogłabyś powiedzieć naszym gościom, tutaj widzom, skąd przyjechałaś?
Przyjechałam z małej miejscowości Wach. Jest to miejscowość położona na Kurpiach Zielonych.
Mm, piękna też okolica.
Tak, blisko, w pobliżu mamy takie dwie, dwie większe miejscowości. Jest to po trasie, miejscowość po trasie Ostrołęka-Olsztyn albo Warszawa-Ostrołęka-Olsztyn, jak ktoś no, bliżej chce się dowiedzieć.
Mhm.
Blisko mnie jest miejscowość Kadzidło, gdzie właśnie też takie tradycje kurpiowskie są kultywowane. Jest skansen,
Właśnie słyszałem o tym, że jest to piękne, wyjątkowe miejsce.
jest wesele kurpiowskie właśnie, to jest taka impreza ogólnopolska, Kościół pod wezwaniem Ducha Świętego, który też jest już zabytkiem, zabytkowym, bo ma ponad sto lat.
Mhm.
Obok, z drugiej strony jakby mam inną miejscowość, Myszyniec, gdzie również też przepiękne tradycje kurpiowskie i również Bazylika Mniejsza pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Myszyńcu. A również mamy blisko Myszyńca taki kompleks wypoczynkowo-rekreacyjny, gdzie jest, można i sportowe jakieś wydarzenia, i kulturalne, i festiwale jakieś, czy jakieś po prostu koncerty są organizowane.
Mhm.
Jest to Kurpiowska Kraina w Wykrocie nad takim zalewem, gdzie też właśnie można sobie spędzić czas nad wodą latem.
Bardzo Ci dziękuję za taką, bym powiedział, piękną też promocję regionu, a jednocześnie jak, jak wiele takich atrakcji jest właśnie w tej części Polski, na Mazowszu, tak?
Tak.
I cieszymy się, że przyjechałaś tutaj do nas, na nasze tutaj wielkopolskie ziemię. I powiedz, jesteś, bo wiem, że jesteś po raz pierwszy, co Ciebie skłoniło, gdzie się może dowiedziałaś o, o, o tym miejscu, o tym poście Daniela?
No właśnie dowiedziałam się o tych, o takich rekolekcjach, o tym poście Daniela. Już słyszałam wcześniej, natomiast jeśli chodzi o w ogóle o taki całokształt, że to jest połączone z rekolekcjami, to właśnie będąc w Bańskiej Wyżnej na rekolekcjach latem w lipcu z ruchem rodzin nazaretańskich, których też wszystkich pozdrawiam, rodziny nazaretańskie z Płocka i okolic.
Również pozdrawiam.
Właśnie tam dowiedziałam się o takich, o możliwości takich rekolekcji. One były, w, te osoby, które przebywały na tych rekolekcjach, były w innych miejscach w Polsce, natomiast ja tutaj jak, jak poszukiwałam, to wyświetliło mi się po prostu Zaborowiec. I w ten sposób termin, termin jakoś tak po prostu się
Pokrywał z urlopem ferie, ferie zimowe.
pokrywał tak z, z feriami, ponieważ ja pracuję w szkole, więc to dla mnie była taka, no, poczułam, że to jest taka, tak, że to jest to i że to jest taka dobra forma właśnie takiego odpoczynku dla mnie, ale też i duchowego takiego jakiegoś przeżycia.
Mhm. No cieszymy się, że, że w tym takim zagonionym świecie, gdzie ludzie potrzebują wypoczynku takiego powiedzmy fizycznego, ale jesteśmy też istotą duchową, nie? Jeżeli wierzymy w Pana Boga i chcemy ten czas też poświęcić na pogłębienie z Nim relacji takiej osobowej, no to, to, to rekolekcje na pewno mogą temu pomóc. Powiedz, czy łatwo było zostawić na te dni kochanego męża i kochane dzieci, bo wiem, że jesteś mamą licznej gromadki. W ogóle pozdrawiamy Twoich najbliższych, bo
Tak, ja też pozdrawiam dzieci, dzieciaki. Mam ich dwoje dorosłych i pięcioro w domu. Także i męża Bogdana.
pięknie.
Serdecznie pozdrawiam. No, było to takie wyzwanie. Zastanawiałam się, czy sobie poradzą, bo to pierwszy raz tak długo bez mamy, ale tam wiem, że sobie świetnie radzą. Także wszystko mam nadzieję, że będzie w całości, jak wrócę do domu i wszyscy będą w całości.
Jutro się przekonasz. To, to jest taki stały element, że się, że się później też trochę zatęskni, spojrzy z dystansu, nie?
Tak.
Jest jakieś takie docenienie. No i w zasadzie mi, mi, miłe są powroty, ale, ale te kilka dni dla siebie jest też ważne, żeby o siebie zadbać.
Tak.
Powiedz, czy trudno było tobie przejść przez te dni no, jakiegoś pewnego wyrzeczenia, no bo mało te czterysta do osiemset kilokalorii, no pewien jakiś, no chciałem powiedzieć słowa reżim gimnastyczny, ale tu wszystko jest w wolności serca, więc nie było obowiązku, ale niemniej te formy aktywności gimnastyki, czy spacerów, czy, ale sam, sama dieta jako, jako spożywanie warzyw i owoców, miałaś jakieś trudności albo co tak utkwiło ci w przeżywaniu tego czasu, poznając swój organizm, nazwijmy też tak, nie?
Serce, tak. No właśnie taki kryzys przyszedł drugiego dnia i gdybym sama próbowała sobie taki post przeprowadzić, to pewnie bym zrezygnowała, dlatego że właśnie to tak zwany kryzys ozdrowieńczy, później pani pielęgniarka mi powiedziała właśnie, że taki, objawiało się to takim silnym bardzo bólem głowy, nudnościami i po prostu takim nieprzyjmowaniem, jakby organizm zareagował w ten sposób, że w ogóle nie chciał przyjmować tych pokarmów, że ja po prostu w tym dniu jakby przez pół dnia praktycznie już nic nie zjadłam.
Oczyszczanie. Tak. Mhm.
Ale po Eucharystii jakoś się wszystko wieczornej wyciszyło, wszystko jakby zaczęło wracać do normy i już na drugi dzień czułam się świetnie i od tamtej pory czuję się świetnie i po prostu no, Uważam, że będzie to z jakimś takim dobrym pożytkiem dla mojego zdrowia, ten post.
Bardzo się cieszymy. No tak, jeżeli to jest z pożytkiem dla Twojego zdrowia, no to i to dla Twoich bliskich, co za tym idzie, dla Twojej pracy pięknej w szkole jako pedagog, nauczyciel.
Dokładnie.
No tutaj też zawsze, jeżeli ktoś ma jakiś kryzys ozdrowieńczy, nieraz jest to taka trochę blokada na przykład na warzywa, na surówki, nie?
Mhm.
Ale są też gotowane, czy, czy można być na sokach, więc jakby można, można wybrać. Jest ten drugi stół makro, na którym no, nie było Ciebie i w zasadzie cała grupa wytrzymała, można powiedzieć, gości, uczestników.
Tak, tak. No, udało mi się, wytrzymałam.
Także mimo pokusy tego takiego jedzenia, yy, które no, ośmielę się powiedzieć, pretenduje do all inclusive, ale tak, w takim wymiarze wszystkiego jakby stołu, w sensie, że można sobie wybrać, <clears throat> nie jest to porcjowane tak typowo, to faktycznie grupa wytrzymała, bo wiedziała też, po co przyjeżdża i jakby jest ta, ta okazja, nie?
Tak.
Tak jak powiedziałaś słusznie, w domu jest trudniej, w grupie jest ra- raźniej, ale w ogóle jest też jakieś takie, może też wzbudzenie intencji, jakieś postanowienie i niezmarnowanie tego czasu, tego, tego co no, na ten moment mamy, nie?
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Do zrealizowania.
Towarzyszą temu inne właśnie jeszcze jakby takie okoliczności, tak? Właśnie ta modlitwa, e, gimnastyka.
Mhm.
Ten czas jest tak wypełniony, że nie ma czasu się zastanawiać i nie czuje się głodu. Ja na przykład nie czuję głodu i z dnia na dzień coraz mniej potrzebowałam zjeść nawet.
Mhm. A to jest też fascynujące, bo to tak jak ktoś nie jest totalnie, weźmy pod, pod uwagę osobę, która totalnie nie ma wiedzy w tym, nie? Jak to jest, to jest, to jest wbrew logice czterysta osiemset kilokalorii, a tu mamy w zasadzie organizm spożytkowuje ten, tą nadwyżkę, czy pod kątem chorobowym, czy pod kątem jakiejś ewentualnej y, tam gramów więcej, ale, ale chodzi faktycznie o to, że, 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 że jest no, taki ten przypływ energii i, i to, że nie odczuwa się, nie ma dyskomfortu, że się jest głodnym, nie?
Tak, tak. Tak.
Ale to dotyczy tylko osób, podkreślę, które konsekwentnie nie podjadają, nie?
Tak.
Bo gdyby ktoś zaczął podjadać, to momentalnie zostaje to rozregulowane i, i tu jakby trzeba być konsekwentnym, nie?
Ale nawet nie ciągnie do tego podjadania, to znaczy ten pierwszy i drugi dzień kryzysowy to był taki dla mnie trudny, że no, prosiłam Boga, żeby wytrwać w tym, żeby wytrwać, bo jak wiedziałam, że przetrwam ten dzień, to następne już będą łatwiejsze.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Łatwiejsze. A powiedz, z tych wycieczek, które mieliśmy tu po okolicy, Stara Chata u Kowala. Pozdrawiamy w ogóle Krzysia, który świetnie odtworzył nam agroturystyczne po prostu wizję, jak dawniej wieś wyglądała, kowalstwo, jeszcze w taki humorystyczny, prawda, sposób, z takim poczęstował nas jabłuszkami.
Tak. Opowiada, tak. Bardzo.
Z czym one były? Z cynamonem. Takie zapiekane, bardzo dobre i, i, i ta herbata rozgrzewająca, te zwierzątka, tak wszystko, tak można było poczuć taki fajny klimat. No i oczywiście...
Przejażdżka też, nie?
A, tak właśnie, słusznie.
Takim dyliżansem <laughs> zaprzęgniętym w ciągnik.
Dyliżancem na... Zaprzy...
<laughs>
Także to też było faktycznie no, takie, takie, taka, taka ciekawa forma, no taka, taka, taka wycieczka krajoznawcza, byśmy powiedzieli, nie?
Tak.
Co chciałabyś na koniec tak jeszcze może jakby, nie wiem, przekazać naszym widzom?
No, i jeszcze chciałabym dopowiedzieć, bo byliśmy też również w Wieluniu, tak, gdzie jest Matka Wieleń.
Mhm. Wieleń, tak, Matka Boża, Sanktuarium Matki Bożej Ucieczki Grzeszników.
Tak, przepiękne miejsce.
Niesamowite miejsce.
Ja byłam pod ogromnym wrażeniem.
Mhm.
Byliśmy również w, w Górsku.
Górsku.
Tam jest takie muzeum, galeria ptaków rzeźbionych, tak, przez tutaj miejscowego rzeźbiarza.
Galeria. Mhm. Pana Mariana Murka, wspaniały człowiek, artysta naprawdę o wielu talentach.
Tak, tak. I wyrzeźbione właśnie takie płaskorzeźby scen z epopei naszej, pana Tadeusza, wraz z możliwością odsłuchania fragmentów, przeczytania sobie, także przepiękne, po prostu byłam zachwycona.
I pana kapitalna. Przez wybitnych aktorów, tak.
No i jeszcze na filmie byliśmy, tak? W Lesznie, w Multikinie.
Tak. W Multikinie byliśmy w Lesznie na filmie e, Tadeusza Syki Powstaniec e, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy.
Powstaniec sześćdziesiąt trzy.
Świetna rola, Sebastian Fabijański, w ogóle e, kapitalny aktor i, i scenariusz, w ogóle aktorzy też po,
Tak, prze, przepiękna historia, warta naprawdę polecenia i obejrzenia.
na faktach.
Nasza prawdziwa, na faktach, tak oparta historia Polski.
Ksiądz Brzuska, Podlasia w zasadzie.
Tak, z Podlasia.
Niesamowity kapłan i, i, i historia takiego poświęcenia dla, dla ojczyzny, dla Boga, dla narodu, nie? Solidarności takiej. I to mówimy o bohaterze, który oddał życie za ojczyznę, za Boga, za wiarę podczas powstania styczniowego sto sześćdziesiąt już jeden lat temu. Nie? Także to też tak, film naprawdę dobrze zrobiony i też Cezary Pazura tam zagrał, więc tacy Daniel Olbrychski, znani, zacni aktorzy. Więc jak widzicie, w Zaborówcu e, można się i modlić, i można ćwiczyć, e, no na przykład przysiady,
Tak, tak. Jeszcze rehabilitacje tutaj jakieś, tak, masaże, tak, można korzystać właśnie.
e, <clears throat> rehabilitację, masaże właśnie u pana Tomka, super warto.
Także
I kulturowo, krajoznawczo. Jest to też taka baza wypadowa.
przepiękna okolica, też taka urokliwa bardzo.
Także zapraszamy do Zaborówca. Dziękuję Ci, Małgosiu, bardzo za wywiad.
Dokładnie, ja również dziękuję. Jeszcze jeśli mogłabym na koniec pozdrowić jeszcze raz swoją rodzinę, ale również księży z parafii w Kadzidle i z mojej parafii w Wach, księdza Franciszka i księży Ryszarda Kłosińskiego, Przemysława Sasinowskiego i Adama, księdza Adama <laughs> Tomaszewskiego.
Proszę bardzo. No właśnie, jak najbardziej.
O, przypomniało mi się. Także serdecznie Was, kochani, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. I zapraszamy do Zaborówca.
I do zobaczenia. I swoich uczniów jeszcze i koleżanki z pracy w szkole w Zalesiu.
A, no tak, to super.